Jak to możliwe, że cywilizacja, która wynalazła pismo, koło i podatki, nagle zniknęła? Sumerowie, twórcy historii i jej wielkiej zagadki. Zaczęło się pięknie. Sumerowie zbudowali pierwsze miasta, ziguraty i system irygacji. Byli królowie, bogowie i fajerwerki cywilizacji. Ale potem pojawiły się problemy. Ktoś powiedział, więcej ludzi to lepiej. I zaczęło brakować wody, jedzenia i bom miejsca na osły. A potem zaczęły się wojny. Miasta walczyły o zasoby, a Sumerowie przestali współpracować. Wojna? Zawsze zła strategia. I na końcu przyroda powiedziała dość tego. Susze, powodzie i burze zmiotły Sumerów z mapy. Więc co możemy się nauczyć od Sumerów? Nigdy nie lekceważ natury, współpracuj i pamiętaj o wodzie. Chcesz dowiedzieć się więcej o starożytnych cywilizacjach? Subskrybuj Sekrety Historii Opowieści, bo historia nie tylko uczy, ale też bawi. Zapraszamy do YouTube'a.